Witam serdecznie, tutaj Extremum Game. Zagramy sobie w Fortnite'a. Wykonamy sobie zadanie związane z luzikiem, czyli nawiązanie połączenia. Z tego co kojarzę, jeszcze nam coś tam zostało, chociaż nie widzę tego. Tak, trzeba szybko dostać się na miejsce, nawiązać połączenie. Dziwne, że tamtego zadania nie muszę robić. Chyba że znowu będę musiał to odblokować, żeby nawiązać połączenie i wtedy będę musiał iść. Nie.
Byliśmy z Tosią w stacji synaptycznej, badaliśmy artefaktowy kryzys. To punkt zerowy przyzywa te artefakty i to chyba celowo, ale nie wiemy dlaczego. Niestety, albo stety, na wyspie pojawił się kolejny. Może ten porozumie się z punktem zerowym. Zdobądźmy ten artefakt szybko i sprawnie, dobra?
Tutaj jeszcze jest jeden fragment, który by warto było zdobyć. Ale hopa zniszczyło. Bardzo ciekawa broń, polecam. Szukałem tego odłamka, ale jak widać jeszcze go nie znalazłem. Może tam kiedyś go znajdę, ale już nie wiem sam, bo ten sezon się kończy, a za bardzo nie chce mi się szukać tych elementów od tej postaci. Chyba Klik się nazywała ta postać. Tu idziemy po krzesło. Jeszcze tutaj sobie zlecenie warto wziąć. Złoto się przyda, a tutaj mamy chyba to krzesło. To jest fotel. Co jest?
Oczywiście ma osłonę. Macie z Tosią zadanie. Wymyślcie, jak zniszczyć tę osłonę.
Ja pierdzie.
Ja tymczasem porozmawiam z fundamentem. Przestał odbierać telefony w najgorszym momencie. Unika mnie.
Tak cały czas w kółko, w jedną stronę i w drugą stronę trzeba podążać. A zaraz oko się będzie zamykać, więc pewnie tam też będzie trzeba z powrotem dojść. Tutaj coś było zaznaczone. Tu jest.
Potrzebujemy kogoś silnego, kto przełamie osłonę. Masz dużo siły, nie? Zweryfikujemy to montażem treningowym.
A, czyli będzie trzeba sobie biegać. Bardzo ciekawe. No to tak, zadanie polegające na bieganiu. Zadania tygodniowe może będą coś warte. Porozmawiaj ze słonecznym ptakiem. Dobra. I tam pobiegniemy. Przynajmniej będzie jakiś cel podróży niż takie bezsensowne bieganie.
No i te, o kurde. A! Jasny czort. To jest super broń. Polecam.
Nie jesteś naukowcem z toną publikacji i ogromną kolekcją DVD, ale dajesz radę.
Patrzcie. Pyk, leży. To jest naprawdę dobra broń. Dobra, tutaj trzeba porozmawiać z postacią po prostu. Także porozmawiamy sobie. No i dobra, rozmawiamy. Okej. Jakieś grzyby trzeba zjeść, ale się nie wyświetlają na mapie jeszcze. O kur... Ale mu strzelił w łeb. O kurde. Ale to było mocne. Ale urwał. A jak zjem takiego grzyba? O, to chyba się zalicza. Tutaj mógłbym zatańczyć. Także lecimy tam. Jakieś dziwne dźwięki. Okej, ktoś tu do mnie strzela. A kuźwa, no nie udało się. Udało się zrobić przynajmniej kilka zadań. Zobaczmy, ile gwiazdek się udało zdobyć. Z karnetu bojowego, czy coś odblokujemy sobie. No, jeszcze trzeba 3 nagrody odblokować, także gramy dalej. Ale to w następnym odcinku, a w tym odcinku z wami się żegnam. Trzymajcie się ciepło, cześć.